Wita Państwa Studio Tańca Towarzyskiego Anny i Jana Jaroszyńskich z Siedlec. Serdecznie zapraszamy na wyjątkowe kursy tańca towarzyskiego, skierowane do studentów, dorosłych, seniorów, poziom początkujący oraz średnio zaawansowany i zaawansowany. Są one organizowane 3 razy do roku. Pierwszy nabór odbywa się w połowie października i trwa do końca stycznia. Drugi rozpoczynamy w marcu i kończymy pod koniec czerwca. Trzecia propozycja to intensywny tygodniowy wakacyjny kurs tańca towarzyskiego z akcentem na tańce weselne. Na nasze kursy zapraszamy pojedyncze osoby, pary oraz całe rodziny. Jeśli nie masz partnera, znajdziesz go na naszych zajęciach. Program tanecznej przygody obejmuje naukę tańców standardowych, walc angielski, walc wiedeński, tango, foxtrot, quickstep, tańców latynoamerykańskich, cha cha, samba, rumba, jive, tańców popularnych, rock'n'roll, salsa, merengue, bachata, mambo, polka, discofox, blues. Dzięki bogatej ofercie każdy z Państwa odnajdzie swoje ulubione tańce. Co ważne, oferujemy również pomoce dydaktyczne do zajęć, które pozwolą jeszcze lepiej zapamiętać poznane tańce, kroki, choreografię oraz muzykę. Kto z Państwa złapie bakcyla, może kontynuować taneczną przygodę. Będziemy poznawać nowe kroki oraz doskonalić technikę poznanych tańców, a zdobyte umiejętności będą doskonałą pomocą na weselach, studniówkach, balach, dyskotekach. Dzięki temu nabierzecie Państwo pewności siebie i utrzymacie dobrą kondycję oraz figurę. Nasi kursanci podkreślają przede wszystkim indywidualne podejście do każdej pary, osoby oraz sympatyczną atmosferę.
Zajęcia przebiegają w bardzo fajnej, rodzinnej atmosferze. Bardzo polubiliśmy i instruktorów, a poza tym jak przyjechaliśmy tu pierwszy raz, to wszystko było takie nieznane, inne, nowe, a teraz stanowimy jedną wielką rodzinę i to nas bardzo, bardzo cieszy.
My chodzimy na wszystkie zajęcia, szczerze mówiąc, bo <laughs> często opuszczamy, także jesteśmy na każdej grupie, a czasami w ciągu dnia na dwóch, także jest świetnie. Tyle ludzi poznaliśmy.
Także nikt nic nie udaje, naprawdę.
Tak jest.
Jak to powiedział mój narzeczony, tańczyłam koszmarnie. <laughs> Nadal tak mówi, ale to dopiero pierwszy stopień, tak? Wszystko przed nami. Mam nadzieję, że to się zmieni.
Nie, ja ruszałem się do tej pory jak wóz z węglem. Ruszam się tak samo, <laughs> ale powoli, powoli dochodzimy do... No czuję bluesa powoli.
Zajęcia odbywają się raz w tygodniu wieczorami, 15 spotkań po półtorej godziny. Cena tylko 15 zł od osoby za półtorej godzinne spotkanie, co w miesiącu daje 60 zł od osoby, a cały kurs czteromiesięczny wynosi 225 zł. Istnieje możliwość płacenia w dogodnych ratach.
Super sposób na odstresowanie po całym tygodniu.
No, późna godzina nie przeszkadza. Tu można całą noc tańczyć.
Gdy ktoś będzie nieobecny na zajęciach, istnieje możliwość ich odrobienia w innym dniu lub nadrobienia zaległości indywidualnie z instruktorem. Zajęcia odbywają się w sali baletowej w Akademiku Uniwersytetu Przyrodniczo-Humanistycznego w Siedlcach, ulica 3 Maja 49, w pobliżu stacji PKP i PKS oraz w lustrzanej sali gimnastycznej Siedleckiego Liceum Królówce. Informacje i zapisy. Instruktor Anna Jaroszyńska, telefon 663 234 272, mail anna.jaroszynska@taniec-towarzyski.com. Odwiedź naszą stronę internetową www.taniec-towarzyski.com. Tam znajdziesz szczegółowe informacje, filmy, zdjęcia kursantów, ciekawostki o tańcu towarzyskim oraz pełną naszą ofertę www.taniec-towarzyski.com. W myśl naszego motto: tańczyć każdy może. Do miłego zobaczenia.